Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wtorek, 31 dzień maja 2022 roku. Imieniny obchodzą Ernestyna i Petronia, które bardzo serdecznie pozdrawiamy. W Gdańsku mamy 17 stopni Celsjusza, przejściowo opady. Blok BTC numer 73, 86, 84, cena KNG 3,57 USDT, cena cash 278,69 KNG, co oznacza, że jeden cash w przeliczeniu na złotówki jest warty około 4244 zł, a to znowuż oznacza, że Kanga dzisiaj wyceniana jest na około 106 milionów złotych. To jest Kwadrans z Kangą, numer 99. Proszę, okażcie nam wsparcie i wykażcie się wielkim hartem ducha. Udostępniajcie teraz ten materiał, komentujcie, pozdrawiajcie nas, skądkolwiek jesteście. Czołem, Kamil.
Cześć Sławku.
Kamil, jak nazywa się mina siłacza, który podnosi ciężary?
Nie wiem.
Poker face. <laughs> My tu śmichy, chichy, tak.
Nie zawodzisz, nie zawodzisz.
Powiedz lepiej, co tam się dzieje w świecie bitcoina. Rośnie czy spada?
No, w zeszłym tygodniu znowu doświadczyliśmy dużej zmienności na rynku kryptowalut ogólnie. No, Bitcoin utrzymał swoją wartość na poziomie 30 tysięcy dolarów. W ciągu tygodnia ostatniego spadała do 28 tysięcy dolarów, ale już weszliśmy powyżej 30 tysięcy dolarów i tak utrzymujemy się w tych granicach 29-30 tysięcy dolarów, czyli trend delikatnie wzrostowy. No, w Etherze trudniejszy był tydzień, zaczynał od poziomu 2000 dolarów, później spadł do 1700 dolarów i teraz wraca w okolice 1900 dolarów.
No i jakie perspektywy? Widziałem jakiś tweet Plan B, że będzie lepiej.
Co najlepiej to plan B, no ale JP Morgan twierdzi, że Bitcoin powinien, że to jest godna cena za Bitcoina na dzisiejszy dzień, to jest 38 tysięcy dolarów. No jak JP Morgan tak mówi, to już musi coś w tym być.
Ciekawe, jak to wyliczyli w takim razie.
No właśnie, <laughs> ciekawe.
Ale skoro JP Morgan o tym mówi, ja tylko przypomnę coś, co wielokrotnie przypominaliśmy, że na początku ludzie z JP Morgana mówili,
Dalej ten dyrektor JP Morgana jest przeciwny kryptowalutom, ale już jako JP Morgan jako całość już łagodzi stanowisko, już nawet swoim inwestorom radzi.
nie, ja nawet słyszałem, że on kiedyś powiedział, że Bitcoin powoli dojrzewa do tego, żeby być traktowany jako istotne aktywo finansowe, ale myślę, że największy dramat, bo przypomnijmy tylko, że prezes JP Morgana parę lat temu powiedział oczywiście, że Bitcoin to śmiech na sali.
Tak jest, tak jest. Tak.
Później doświadczył pewnie dziwnego uczucia, kiedy okazało się, że jego córka publicznie powiedziała, że ma bitcoina.
Tak.
No a teraz tutaj zaczynają się wszyscy do siebie uśmiechać. Pewnie będziemy o tym dzisiaj mówić, bo będzie, myślę, wątek polityczny.
Tak.
Myślę sobie, że dziwne rzeczy dzieją się wokół nas, ale o tym zaraz. Powiedz może lepiej, o co chodzi z tymi kobietami, no bo przecież przygotowałeś taki tytuł.
No 80% zakupów detalicznych robią kobiety. I według Tima Drapera, jeżeli tylko zachęcimy kobiety do robienia zakupów w Bitcoinie, no to w Bitcoinie przede wszystkim, no to nie ma szans, żeby to nie wzrosło do jakichś kosmicznych kwot.
No właśnie.
To była wymieniona nawet cena 250 tysięcy dolarów przez Tima Drapera.
No właśnie Tim Draper, milioner, tak, powiedział dość ciekawą rzecz, mianowicie powiedział, że jeżeli nastąpi adopcja kryptowalut w zakresie płatności.
Tak jest.
I tutaj, uwaga, będziemy zaraz rozmawiali o Kanga Pay, ale jeżeli ktoś będzie mógł pójść do sklepu i zapłacić kryptowalutą, bitcoinem na przykład, w co generalnie nie wierzę.
Tak, detalicznych.
Nie wierzę, że ludzie będą płacić bitcoinem, wierzę, że będą płacili stablecoinami, ale stablecoiny skądś się biorą? Ze sprzedaży bitcoina, tak?
Mhm. Tak. Czy tutaj można szansę upatrywać jeszcze w Lightning Network, ale to...
No właśnie, bo przypomnijmy, uzasadnienie było takie, że płatności kryptowalutowe mogą się ostatecznie okazać tańsze, tak powiedział Draper, niż płatności fiatowe.
Tak. Tak.
No właśnie Lightning Network
Bo koszt jednego przesyłu Bitcoina na dzień dzisiejszy, jakby jednej transakcji, to jest $1,40. No jeżeli robimy wyższe zakupy, no to procent pobierany przez firmy jakby między pośredniczące jest dużo wyższy niż ta kwota.
pośredniczące, tak.
Także przyszłością zakupów detalicznych w wyższych kwotach jest Bitcoin. Tak można to określić w sumie.
No to jest ciekawe, to znaczy, no i właśnie, i Tim Draper mówi, że kto robi zakupy na tym świecie? Oczywiście kobiety.
80%.
Tak, 80% zakupy detaliczne, a ja bym powiedział, że Freud, gdyby dzisiaj przecież żył, to on by powiedział, <laughs> powiedziałby to samo, bo dlaczego mężczyźni w ogóle cokolwiek robią? No bo mają libido, no i wiadomo, no i wszystko robimy dla kobiet i stąd też się bierze wartość kryptowalut.
Tak.
No ale właśnie ciekawe, myślę sobie, że właśnie bardzo ważnym elementem jest to, żeby płatności kryptowalutowe stały się powszechne.
Tak. No my jesteśmy już trochę na to przygotowani.
Tak, no bo właśnie, mamy rozwiązanie Kanga Pay, ględzimy od nim już od kilku tygodni, zamierzamy tutaj mocno uderzyć, jeżeli ktoś, kto nas w tej chwili ogląda, jest zainteresowany tym, żeby na swojej stronie przyjmować płatności kryptowalutowe, no to mamy cały gotowy mechanizm do tego i bardzo chętnie wesprzemy Ciebie w tym, żebyś takie kryptowalutowe płatności mógł przyjmować.
Przyjmować.
Dlaczego? Są przynajmniej dwa powody. Z 80, ale o dwóch chcę powiedzieć.
Mhm.
Pierwszy powód jest moralny. Mianowicie taki, że w końcu zaczynamy legalnie za zgodą ustawodawcy obchodzić świat bankowy, tak, który, powiedzmy sobie to szczerze, jest z gruntu przesiąknięty złem, zgnilizną i smrodem, więc musimy z tym walczyć.
Tak, tak.
No więc o to chodzi, że teraz będzie można robić transakcje i bankierzy o tym nie będą nic wiedzieli, tak?
No Tim Draper w ogóle przewiduje, że za 5 lat systemu SWIFT nie będzie już.
No, brawo, pięknie. No i my się temu przysłużymy, ale właśnie o to chodzi, no nie, że kiedy przyjmujesz płatności kryptowalutowe, ty jako sprzedawca, to świat bankowy o tym nie wie.
Tak.
Oczywiście ty później jako sprzedawca chcesz sobie zamienić to na złotówki i my ci puszczamy przelew, ale jest to jeden przelew, a nie 85 przelewów i to jest bardzo ważne i uwaga, jest to z poszanowaniem prawa, tak?
Tak.
Nie atakujemy tutaj ani ustrojodawcy, ani ustawodawcy.
No ale jeszcze jest drugi powód, dlaczego warto przyjmować płatności w kryptowalutach, dlatego że coraz więcej osób trzyma swój majątek właśnie w stablecoinach albo w kryptowalutach i o wiele łatwiej jest komuś zapłacić, nie wiem, za jakiś produkt bez przymuszania go do tego, żeby on najpierw zamienił to na złotówki i później posłał gdzieś indziej.
No teraz w ogóle gorąca atmosfera wokół stablecoinów cały czas.
No właśnie, powiedz, co tam się dzieje takiego.
No co, no już, <laughs> no ta drama sprzed kilku tygodni Luny, no to wpłynęła całkowicie na rynek, pozmieniała trochę sytuację na rynku. No wiemy, że <clears throat> są teraz, przyglądają się regulatorzy stablecoinom na całym świecie. No jest sytuacja taka, że jest stablecoin Coinbase'a amerykański, który jest wspierany będzie przez Wall Street prawdopodobnie, bo Coinbase jest notowany na giełdzie nowojorskiej.
Tak. Tak.
Także wszyscy przewidują, że głównym stablecoinem, do którego będą zmierzać amerykańskie władze, czy rząd, czy ogólnie inwestorzy, będzie właśnie Coinbase'owy USDC.
Tak. I tak może być. Znaczy,
No tu się pojawia jeszcze ten wątek, o którym właśnie a propos będziemy też rozmawiać, Rafała Zaorskiego, który ma w niedługo shortować USDT, czyli Tethera.
no, to powiedzmy sobie w dwóch zdaniach, co się ostatnio wydarzyło.
Z tego też powodu.
Luna, o której przez dwa ostatnie odcinki Kwadransa z Kangą był szeroki referat, więc nie ma co tego powtarzać, ale efektem całego tego bałaganu na Lunie, chociaż możemy o tym porozmawiać, bo masz wiedzę o tym, że wiedzieli o tym wcześniej, ale to zaraz, zaraz.
Tak. Tak, tak.
Efektem tego wielkiego bałaganu na Lunie było to, że no, jeden z algorytmicznych lunowskich stablecoinów upadł. Jest inny stablecoin, który na tym zyskał. I nie chodzi mi ani USDT, ani USDC. Jaki?
No chodzi o USDD, USDD.
No tronowy.
Tak, tronowy, tronowy.
Tronowy. Widzimy, że tam kapitalizacja rośnie bardzo, bardzo, bardzo mocno.
USDD, tak.
Tak, USDD i
No teraz jest właśnie USDD jako token, jest na 78 miejscu już CoinMarketCap, a 8 w gronie stablecoinów.
no właśnie, i rośnie.
I on jest bardzo podobnie rozwiązany, właśnie to jest stablecoin logarytmiczny. Algorytmiczny, przepraszam.
Algorytmiczny, tak. No ale okej, czyli mamy właśnie to. Mamy algorytmiczne stablecoiny, wokół których dzieje się burza. Wszyscy mają wątpliwość co do USDT.
Tak.
Zresztą widzę statystyki różne, nawet takie statystyki. Powiem tak, skądś wiem, że ludzie masowo zamieniają USDT na USDC, po prostu. I jakby jest taka obawa, że coś z tym USDT się wydarzy. No i
No Tether jeszcze teraz chyba w kontrze do tego uruchamia stablecoina opartego na meksykańskim peso.
no,
<laughs> Także chyba przez granicę już się zamierza.
chyba chcą się skupić na Ameryce, no chciałem od Meksyku na południe, tak?
Tak.
No ale jeszcze wracam do tego wątku USDC, który zaczyna się umacniać. No coś faktycznie wisi w powietrzu. Podtrzymuję jeszcze swoją tą wątpliwość, którą zgłaszałem jakiś czas temu, a propos Chin. Chin, które zbanowały kopanie, a jednak wydaje się, że kopią.
Kopanie, a jednak nie
Coraz więcej głosów za tym przemawia.
Jeszcze raz powtarzam swoją tezę, do której ja się tam mocno nie przywiązuję. Jak okaże się nieprawdą, to pewnie tak było, jak się okaże prawdą, to wcale nie chcę być postrzegany jako prorok, natomiast myślę sobie, że w tej chwili imperia walczą o to, żeby wszyscy wiemy o tym, że ten klasyczny dolar w pewnym momencie wypadnie z obiegu.
Tak.
No i tak, i jest walka o to, żeby odpowiedni CBDC zajął miejsce, ale te stablecoiny mocno przeszkadzają i to jest taki po prostu trzeci gracz pomiędzy imperiami, pomiędzy Chinami i Stanami.
Nieuniknione. Tak.
No i tak sobie myślę, że Amerykanie właśnie i to jest, no chcą mieć.
No chcą mieć kontrolę w jakiś sposób. No i przez Coinbase'a będą mieli pośrednią, no bo to będzie spółka giełdowa, którą mogą w jakiś sposób kontrolować.
No właśnie, i to, czy to nie jest właśnie ten fortel, tak byśmy powiedzieli, że tak, że zaczną wspierać po prostu teoretycznie niezależnego stablecoina, na którym będą mieli dużą kontrolę.
Wszystko zaczyna się składać w jedną całość.
No, napiszcie proszę, co tutaj myślicie na ten temat. Patrzę na komentarze, co się dzieje. Ale dobra, powiedz mi jeszcze jedną rzecz. No bo dzisiaj rano, jak się przygotowywaliśmy do tej audycji, powiedziałeś, że prawdopodobnie założyciele Luny już dawno wiedzieli, co się święci.
Znaczy, wiele na to wskazuje, no bo już jak rozmawialiśmy właśnie z Tomkiem Wilanką chyba 2 czy 3 tygodnie temu na ten temat, to on już wtedy wyraził jakieś takie zaniepokojenie, że to wszystko wygląda średnio, że oni co mówili, to wprowadzali, ale wszyscy im mówili, że to się nie uda.
Tak.
A teraz wychodzi na to, że koreańska prokuratura zaczęła dochodzenie w tej sprawie, co się wydarzyło z tą Luną i ustalili, że projekt mógł się nie spinać już wcześniej, a jakby naciskał na to, żeby wprowadzić go w takiej postaci właśnie Do Kwon. Także sytuacja jest trochę dziwna, tak?
No właśnie, to jakby to by było straszne, gdyby o tym wiedzieli.
Bo oni wiedzieli o tym, że może być brak stabilności sieci, że wiele wskazywało na to, że to tykająca bomba i to na pewno się nie uda w dłuższym terminie. No a mimo to wystartowali z tym, no i co ciekawsze, jeszcze okazało się, że kilka dni przed właśnie krachem Luny Do Kwon zamknął studia Terry na terenie Korei Południowej.
No, strasznie śmierdząca sprawa.
Także no bardzo śmierdząca sprawa. No i tym bardziej w związku z tym, że teraz zrobili Lunę 2.0, która w momencie debiutu straciła 70% wartości.
Tak, tak,
Czyli znowu powtarzamy to i w tym samym stylu, tylko że jeszcze teraz, wcześniej Luna miała jeszcze możliwości dopowe. W tym momencie już w ogóle nie ma możliwości dopowych, czyli zostałem sam coinem, który jest czysto spekulacyjny.
tak. No to skoro mówimy jednak o tej Lunie, to chciałem się zapytać o kontrowersyjną postać polskiej sceny w tej chwili, YouTube'owej, kryptowalutowej i spekulacyjnej. No, chodzi o Rafała Zaorskiego.
Tak.
Rozmawialiśmy na ten temat chyba z 3 odcinki temu.
Tak. On ma teraz jest na topie, ma flow taki, że w ogóle ciężko powiedzieć, o co chodzi, ale przybyło mu 85 tysięcy ludzi na Twitterze od kwietnia. Do kwietnia miał 65 tysięcy, teraz przybyło mu 85, ma około 140 tysięcy obserwujących.
Nie no, ustalmy, że jeżeli ktoś powiela jego ruchy, no to, czy powielał do jakiegoś czasu, no to zarabia razem z nim, tak?
No ale Rafał mówi zawsze, że ktoś, kto powiela jego ruchy, to idiota.
I
Także
Zdaje mi się, że Rafał o wielu osobach tak mówi. <laughs>
<laughs> Tak, no ma inne jeszcze, małych siusiaków też nie brakuje.
Tak.
<laughs> Tak.
Znaczy, przynajmniej o jednym mówimy, no nie? Ale wiesz co, chciałbym się ciebie zapytać o to, bo jest to kontrowersyjna postać. Jest to postać, która niewątpliwie wpływa w tej chwili na wielu ludzi, z którymi współpracujemy, albo pozytywnie, albo negatywnie. No i
No wydaje się, że ma duże przełożenie na rynek, to tym bardziej tak.
tak, jest bardzo wyraźny. No nie? I to teraz moje pytanie jest takie, czy to, co robi Rafał Zaorski, jest moralne według ciebie? I teraz od razu przedstawiam ci głos, który gdzieś tam ostatnio usłyszałem, mianowicie taki, że przez to takie shortowanie połączone jeszcze z agresją przeciwko projektowi, no, na przykład z Luną, chociaż ustalmy, albo może niczego nie ustalajmy, że w gruncie rzeczy tak naprawdę jest to zarabianie na krzywdzie innych.
Mhm.
No bo kiedy shortuję i jednocześnie jestem agresywny wobec tego projektu, to jakby walczę o to, żeby jego cena spadła, a zatem nie dość, że traci ten projekt, to jeszcze wszyscy ludzie, którzy zaufali temu projektowi, również tracą.
Mhm.
No i teraz pytanie jest takie, czy też tak postrzegasz tą sytuację, czy widzisz to inaczej?
Tutaj ciężko powiedzieć. No ja uważam, że on oczyszcza rynek z gówno projektów, tak brzydko mówiąc, że tak powiem, tak? Chodzi o to, że on ostrzegał przed Luną dużo, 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 dużo wcześniej, tak? Mówił każdemu, że to jest, nie ma podstaw ten projekt, że to nie ma szans się udać, że ten cały koncept logarytmiczny, algorytmiczny, przepraszam, ciągle mi logarytm wchodzi, algorytmiczny, nie ma szansy się udać. No i teraz tak, czy można go winić za to, że jakby pomógł, bo to nie można powiedzieć, że to on sprowadził ten projekt na ziemię, ale że pomógł temu projektowi upaść. No, myślę, że on widział, że to jest zły projekt, dał wszystkim informacje, także no według mnie nie ma moralnych zastrzeżeń do tego, co zrobił, że tak powiem. No bo ostrzegł wszystkich, że to nie był projekt, który miał szansę się udać, był dobry, miał fundamenty i on go zaatakował tylko, aby go zaatakować i ściągnąć do zera. No nie, on cały czas mówił, że ten projekt nie ma szans i no, ostrzegał społeczność, tak? No to, co z nim zrobił, no to pomógł mu upaść, że tak powiem, i wzbudził w dużej, no bo nie ma co ukrywać, no Luna miała dużą społeczność w Polsce.
Tak.
No i ta duża społeczność w Polsce, jak się odwróciła od projektu, czy zaczęła mieć wątpliwości co do projektu, no to projekt powoli, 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 no już jak wiadomo, co później się dzieje, no to jest efekt kuli śniegowej. Jak już zejdzie do jakiegoś poziomu, no to już zaczynają wszyscy wychodzić z rynku, no bo tak, no nikt nie chce zostać ostatni, który zgasi światło. No i według mnie pozycja, z której...
Okej. Nie chcemy się tutaj wypowiadać na temat tego, czy ktoś jest dobry, czy zły. Tak, ani nie bronimy Rafała, ani go nie atakujemy, tylko chcemy wymienić poglądy.
Tak, oczywiście. Tak.
No bo jako jeden z publicystycznych, kryptowalutowych programów również uważam, że powinniśmy o tym rozmawiać.
Uważam, że dopóki nie atakuje projektów, które mają fundamenty, są dobre i ogólnie społeczność nie ma do nich zastrzeżeń, no to nie ma co mu zarzucić. No, tym bardziej, że on informuje dużo wcześniej o tym, co będzie robił. No, praktycznie jest tylko otwarta książka, tak? Każdy może wejść na live'a podczas jego gry, zobaczyć, gdzie gra, co obstawia na shorty, co obstawia na longi. On zazwyczaj jest bardzo otwarty w tym, co mówi, to można wejść, zapytać go i on na pewno rozwinie się tak, że Ludzie będą zadowoleni z tego, co usłyszą.
No dobra. To powiem Ci, na co bardzo mocno liczę. Liczę na, bo jeszcze jest drugi wątek, jeżeli chodzi o aktywność Rafała, to jest ten wątek związany z krytyką też kilku dość aktywnych uczestników czy komentujących przestrzeń kryptowalutową. No, wiemy o tym, że, no zresztą nie chcę wymieniać, ale krytykuję bardzo mocno ludzi, których nazywa naganiaczami, czyli wszystkich tych, którzy sprzedają swoje kursy. Tak. Nie nam to oceniać, natomiast liczę na to, że odbędzie się w najbliższym czasie debata. Tak mówię, i z tego co mi wiadomo, takie kroki są podjęte, na której po jednej stronie stanie Kamil Gancarz, a po drugiej stronie Rafał Zaorski i w końcu ostatecznie wyjaśnią ten spór, bo po co się spierać? No, <laughs> jeden odcinek może nie wystarczyć, no ale to są osoby, chciałem powiedzieć kulturalne, no bo są, co prawda każdy pewnie inaczej postrzega jeszcze język debaty publicznej, ale strasznie mi przykro z tego powodu, że właśnie w Polsce jakby wybitne postacie zamiast stawać po jednej stronie i walczyć z wrogiem numer jeden, jakim jest, no są rządy, banki i tak dalej, tak naprawdę jakby,
Myślę, że może jeden odcinek nie wystarczyć tej debaty. Tak. Ja bym nie postrzegał też tak do końca Rafała jako osobę ze świata kryptowalut. Bo on no jest antysystemowy, ale jako tako kryptowalutowiec, no to przecież 2 lata temu mówił, że Bitcoin pójdzie do zera i nic z tego Bitcoina nie będzie.
ale jest chyba antysystemowy. Tak.
Później musiał wycofać swoje słowa.
No dobra.
No a teraz jego tak jeszcze jako ciekawostka, no bo on gra na wielu rynkach.
No właśnie, bo jakie są jego plany teraz?
<laughs> Teraz longi.
Teraz nie shortowanie, a longowanie. Tak.
Stawia longi na wzrost Bitcoina, WIG-20, DAX-a i Nasdaqa. I ogólnie tam wyliczyli jego pozycję, no bo to trzeba wyliczać tak pozycję, że jego kapitał razy dźwignia, no to jest jakby powielony ten kapitał, którym gra, no to wychodzi na to, że jego aktualna pozycja na tych otwartych wszystkich walorach to jest ponad 330 milionów złotych.
Tak. No przy tym przemnożeniu, tak, przy dźwigni, to jest bardzo ważne.
Przy dźwigni, tak, przy dźwigni, tak.
No i warto wspomnieć, że z tweetów i tam wypowiedzi Rafała Zaorskiego wynika, że longuje on BTC, czyli innymi słowy tłumacząc na język polski, liczy na to, że wartość bitcoina będzie wzrastać.
Wzrost, rośnie.
No i zawsze jak bitcoin rośnie, to się wszyscy cieszymy, tak? To
No jeszcze tu a propos tego Trona, bo ja jestem fanem Trona, nie będę ukrywał, no to była sytuacja, że jak właśnie przy ostatnim tym jego ataku, gdzie tam te wszystkie shorty postawił, postawił też shorta na Trona.
tak, no.
I to był jedyny short, który mu nie wyszedł.
Tron to jest bardzo ciekawy projekt. To jest bardzo ciekawy projekt, kontrowersyjny też, tak?
Bardzo kontrowersyjny też, no bo dużo ludzi nie wie, że to jest praktycznie kopia Ethereum.
Tak, tak, tak.
Trochę zmieniona, ale ogólnie cały kod w większości jest kodem Ethereum i dlatego były duże właśnie zastrzeżenia co do Trona, jak wystartował.
Tak. Ja powiedziałem, że Tron to jest bardzo ciekawy projekt, to od razu dodam, że tutaj wszystko, cokolwiek mówimy, nie jest żadną poradą inwestycyjną, żadnym, tak.
W żadnym wypadku.
No ale też przyglądamy się różnym projektom i teraz jak gdyby, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Pojawienie się Trona z tym stablecoinem algorytmicznym, to, no to może być strzałem w dziesiątkę. Patrzę na komentarze, co takiego tutaj napisali nam. Mariusz Fułtyn, którego mocno pozdrawiamy oczywiście, pisze, że Zaorski pomógł, ale nie wiem, w jaki komu pomógł. Pomógł w upadku, czy pomógł tym, którzy ten...
No właśnie, to jest ciekawa kwestia, czy on pomógł, no bo jeżeli wyobraź sobie sytuację, że ten stablecoin terrowy, lunowy, rozwinąłby się 10 razy bardziej i wtedy upadł.
Tak.
I wtedy ile ludzi by straciło pieniądze. Wiesz, o co chodzi? Bo to jest, byliśmy na takim etapie, kiedy on się jeszcze rozwijał.
Ale
Fakt, to były bardzo duże pieniądze z rynku wyciągnięte, ale nie, on jeszcze nie nabrał rozpędu, to było kilka miesięcy. A wyobraź sobie, co by było za taki rok, dwa, jakby duża część społeczności zainwestowała w ten token i wtedy to by walnęło. Czyli tak przewrotnie można powiedzieć, że pomógł.
nie, jeszcze raz, nie, oczywiście
Bardzo przewrotne to, co mówię, no wiadomo.
gdyby ktoś zaatakował Bitcoina w 2012-2013 roku skutecznie, albo 2011, skutecznie gdyby zaatakował, po prostu nie wiem w jaki sposób, ale i ten, to równie dobrze można było tak odpowiedzieć. No, że przecież Bitcoin rósł, a wszyscy widzieliśmy o tym, tak by mówiono na wypadek alternatywnej rzeczywistości. Więc zawsze trzeba być ostrożnym.
Tak.
No ale słuchaj, już powiedzieliśmy, co mieliśmy powiedzieć.
Tak jak to Mateusz Mat powiedział, obudził lunatyków.
Tak. Pogadajmy jeszcze o jakichś takich newsach. Nie wiem, czy wiesz, że Binance, nasz starszy brat, dogadał się z regulatorem.
Dodajmy, druga najlepsza giełda na świecie po nas.
Tak, druga najlepsza giełda po Kandze, dogadał się z regulatorem włoskim i będą działać już tam. No właśnie to chciałem powiedzieć, że będą działać legalnie. No, wszyscy działamy legalnie, tylko że on będzie działał akurat w porozumieniu z regulatorem. No to gratuluję. <laughs> Nie wiem, co tam jakby powiedzieć. Ale jeszcze chciałem ci powiedzieć o tym, że czytałem, przyglądając prasówkę przed tą audycją, zobaczyłem, że MetaMask będzie dogadywał się z firmą, która śledzi właśnie skradzione kryptowaluty. Jeżeli ktoś zostanie okradziony, no to tak.
Będzie pomagał odzyskać.
No i oczywiście odzyskanie skradzionej kryptowaluty to jest cały czas coś, co się wydaje mocno niewyraźne i nieprawdopodobne.
No nie może wymusić tego, co może zrobić.
No nie, ale jakby rozwiązanie, które tylko no,
W ogóle każda ingerencja w blockchain, jako taki całą ideę blockchaina, to okej.
nie, ale chodzi o lokalizację, nie o to, żeby wymusić, tylko bo rozwiązanie Ale to jest rozwiązanie systemowe i dlatego sam nie wiem, co z tym zrobić. Ale rozwiązanie jest proste. Giełdy kryptowalutowe powinny przestać przyjmować, mówię, że to jest rozwiązanie, nie mówię, że tak powinny robić, tylko jeżeli jest to jedno z rozwiązań, żeby giełdy kryptowalutowe przestały księgować środki, na przykład bitcoina, który jest ubrudzony, nie wiem, w 80% albo 70%.
Tak.
I uwaga, wszystkie środki, które pochodzą z wirówek kryptowalutowych, od razu powinny być traktowane jako brudne w 100%.
A co powiesz o Monero wtedy? Monero też jest nie do prześledzenia.
No, dobre pytanie. Dobre pytanie. No i teraz od razu mówię, że to jest jedno z rozwiązań, natomiast oczywiście to rozwiązanie kłóci się we mnie z tym poczuciem wolności, no nie?
No właśnie.
To znaczy,
Teraz Litecoin też implementuje jakąś zmianę w kodzie, która będzie umożliwiała anonimowe transakcje.
ale bo ja jestem za anonimowością, od razu zaznaczam, jestem za tym, żeby być anonimowy, jestem jednocześnie zupełnie przeciwny wszystkim bandytom i złodziejom i tak dalej.
No ale to
Jeżeli ktoś kogoś okrada, komuś kradnie kryptowaluty, to naprawdę, wiesz co, to nie moja decyzja, ale no niech go trąd obejdzie, o, w taki sposób, tak, niech go trąd obejdzie, tak.
niego ogień piekielny pochłonie. O. Tak delikatnie, ale też dobitnie. <laughs>
No ale fakt jest taki, że gdyby giełdy przestały księgować właśnie brudne kryptowaluty, to by znacznie ukróciło, tak wydaje mi się, właśnie kradzieże kryptowalutowe. Natomiast przypominam sobie również dyskusję, którą chyba Phil Konieczny pół roku temu prowadził, gdzie mówił, że bitcoin kupiony bez weryfikacji, bez KYC
Będzie kiedyś bardzo dużo warty.
będzie więcej warty niż taki zwykły bitcoin. Nie?
No to jest ciekawe właśnie, czy tak się wydarzy.
To, no, a to tak.
Logicznie ma to uzasadnienie, ale no zobaczymy.
Dobra, powiedz,
O konkursie możemy powiedzieć, że nikt nie wygrał.
tak, Jake zadał pytanie, czekaj, patrzę, co to jest napisane. Panowie, macie jakieś wiedzę na temat PulseChain? Na temat PulseChaina się nie wypowiadamy, bo nie mamy wiedzy. Jake, dzień dobry panowie, jak idzie z KNF-em? Liczycie na jakieś oficjalne oświadczenie z ich strony? Czekamy, aż dochodzenie się skończy, Jake, to tak od razu tobie mówię, bo ono trwa i jest nudne jak flaki z olejem.
Ale czy w ogóle my nie dostaliśmy dalej oficjalnego potwierdzenia z jakiego powodu.
Nie, ale organy ścigania się pomyliły i wysłały nam przez pomyłkę list, więc wiemy, o co chodzi. Wiemy, mogę tylko ujawnić, że chodzi o jeden token, który jest listowany na Kandze, jeden token z rodziny tych stokenizowanych, token, który nie ma wysokiego wolumenu i tyle. Nie chodzi o żaden z naszych tokenów.
I też są tylko podejrzenia.
To jest podejrzenie o to, że ten token jest instrumentem pochodnym.
Tak. Tak.
To my wiemy, o co chodzi, natomiast po pierwsze, dopóki ta sprawa się nie wyjaśni, to nie powiemy, o który token chodzi. No i jak zwykle uważam, że, czy uważamy, że no szkoda, że że to się wszystko wydarzyło, ale No sprawa jest niepoważna, no o tak.
Myślę, że umocniło nas też trochę, nie? Myślę, że nas umocniło trochę jako Kangę.
Tak. Cześć, czy będzie POS USDC? Pyta się Tomek. Myślę, że to dobry pomysł i pewnie niedługo będzie. No tym bardziej, że się pojawiają wątpliwości do USDT. Jaka jest szansa, żeby wrócił POS na MetaHero? Pyta się Adrian. Od razu mówię, że POS na MetaHero to był z góry od początku założony terminowy projekt, tak?
Tak.
Wokół MetaHero i Everdomu pewnie teraz będą się działy różne ciekawe rzeczy, więc zachęcam do tego, żeby śledzić. No właśnie, konkurs. Konkurs, jeżeli chodzi o prognozę ceny na dzisiaj na godzinę 9. Kto wygrał?
Nikt nie wygrał.
Nikt nie wygrał, a to oznacza, że kumulacja nagrody 2 razy więcej.
Za tydzień 2 razy więcej.
Przypomnijmy tylko zasady. Kamil, gdybyś mógł przypomnieć.
Trzeba przewidzieć wartość bitcoina na przyszły tydzień na godzinę 9 we wtorek, czyli pół godziny przed rozpoczęciem naszego programu. I ten pomysł swój, czy swoje przewidzenie na temat tej ceny trzeba umieścić na naszych social mediach z hashtagiem kwadrans z Kangą 100, bo to będzie już setny numer, i pięciocyfrowa wartość bitcoina.
Tak jest.
Pojawiło się teraz na ekranie, każdy może zobaczyć, w jakim formacie i prosimy w takim formacie podawać, no bo wtedy łatwiej jest nam znaleźć i no na pewno nie ominiemy jakiegoś komentarza. Bardzo byśmy nie chcieli, gdyby ktoś trafił i niestety byśmy nie znaleźli tego, ile obstawił.
No właśnie, a ja tylko no, też nawiążę do tego, że za tydzień mamy setne wydanie Kwadransa z Kangą.
Setne wydanie.
Prawie 2 lata wiernie nadajemy. No i zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. To będzie wyjątkowe wydanie.
Postaramy się, żeby było szczególne.
Tak, pracujemy nad tym już od kilku miesięcy, żeby to wydanie było wyjątkowe i również w związku z tym wydaniem, czego chyba jeszcze może nie będę ujawniał, ale pojawi się kilka ciekawych rzeczy w obiegu, więc jesteśmy dumni i będzie nam bardzo miło, jeżeli będziecie na żywo z nami. Postaramy się mieć gości specjalnych i tutaj będziemy działać. No i co? Minęły...
Już widzę, że Piotr nas wyprzedził, nawet ciebie wyprzedził.
Tak, Piotr.
<laughs> Piotr musi nas oglądać już od dłuższego czasu, bo już wie, co będzie na koniec. <laughs>
No bo właśnie, dajcie znać, jak oceniacie ten odcinek w skali od 1 do 6. Piotr awansem udzielił odpowiedzi. Bardzo dziękuję. Czy coś jeszcze chciałbyś dodać, Kamil?
O, wiem, co może być. No właśnie a propos tego, że brak wiedzy jest największą barierą, jeśli chodzi o adopcję kryptowalut, no to my wychodzimy temu naprzeciw i już naprawdę niedługo uruchamiamy nasz projekt Kanga University, gdzie większość osób będzie mogła, czy większość osób, będą 3 poziomy wiedzy, czyli będzie to dla każdego. Od podstawowego, średnio zaawansowany i dla mastermindów, dla których kod Bitcoina jest otwartą księgą.
Tak.
Także dla tych wszystkich znajdziemy rozwiązanie, żeby coś mogli się nauczyć na naszej platformie, no i będziemy szerzyć adopcję kryptowalut poprzez edukację.
Tak jest, bo o to właśnie chodzi, żeby kryptowaluty weszły do obiegu. Bardzo fajnie. Przypomnę również o naszej akcji, którą prowadzimy o nazwie Nie Piesz, a niektórzy mówią, że nawet nie pieprz, bo No bo właśnie jesteśmy przeciwni praniu brudnych pieniędzy nie tylko na Kandze, ale w ogóle za pomocą jakichkolwiek innych narzędzi i w ogóle uważamy, że jeżeli ktoś pierze, to właśnie banki, a my kryptowalutowcy chcemy poza...
Nie pieprz. Oj, na to to jest dużo dowodów.
Tak, jest dużo dowodów w ramach tej akcji, też będziemy to ujawniać, ale nie chcemy prać pieniędzy i to tyle. Dobrze, Kamil, 99. odcinek, przygotowujemy się do 100. wydania. Wszystkim bardzo mocno dziękuję za te piękne oceny. Same szóstki na razie lecą. Pozdrawiamy Was bardzo gorąco, udostępniajcie ten materiał. No i co? Let's go, jak to napisał Mateusz Mat Zalewski.
Idziemy podbijać świat.
Tak jest. Dzięki, Kamil.
Dzięki, Sławku. Hej.
Hej.